Wojtix. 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 Kolejny horror. Znowu. No cześć Kalucz. Też cię obudził horror?
Co się dzieje?
Ciszej tam na górze!
Małgośki.
Dobra, on chyba lunatykuje. Okej, Wojtix, wstawaj! Dzień już jest, masz swój horror. No i trzeba śniadanie zjeść, a poza tym Kalucz lunatykuje. Więc nie wiem, obudź go z transu czy coś takiego.
Nie zbajcie.
Ciszej tam na górze.
W ogóle kto jest w naszej piwnicy? I czemu wszyscy mnie biją? No co?
O kurde! I co się stało? Coś się stało?
Lunatykowałeś znowu.
Ja?
Tak, ty.
W ogóle coś się drze w piwnicy chyba.
Tak.
Czy się coś drze w piwnicy?
Cześć.
Cześć.
Super, dobra. Ogólnie, bo kto się drze w piwnicy, bo nie wiem. Bo tu mamy studio z wyciszającą pianką, a w kiblu nikogo nie ma.
Nie wiem, ja coś tak... Czekaj, ja przejdę szybszym wejściem.
Halo, jest tu kto? O, cześć Kalucz. Kto tu?
Cześć.
Co? Co?
Co
Co?
się dzieje? Halo?
Halo, co się stało?
Czego tu? A, co jest?
Mieszkamy tu.
Co jest?
Kim pan jest? Czy pan jest żulem spod Biedronki?
Nie. Chyba. Znaczy nie pamiętam.
Czy pan ma amnezję?
Nie wiem.
Dobra.
Co pan tutaj robi?
Nie wiem.
Dobra. Nie wiem, wyproś go, bo musimy iść do Go Jumpu dzisiaj.
Musimy iść do Go Jumpa.
Tak, drodzy widzowie, idziemy dziś do Go Jumpu. Tak, jest Go Jump. Możecie o tym nie wiedzieć.
Ej, ej, ej! Ej, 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 ej. Jak się zwiesz?
Luke.
Luke, wiesz co? Bo ja nic... Co? Dzień dobry, panie... Tam nie wiem, czy jestem pan Parówka, czy nie. Chyba jedyne...
Dzień dobry.
Dzień dobry. To ja sobie tu zostanę, a wy sobie...
Wojtek, masz tabliczkę.
A. I to bardzo miło.
Dobra, idziemy do Go Jumpu. Jak coś, to jest nowy Go Jump otworzony.
Potem się mną zajmiecie, tak?
Tak. Niech pan...
Pa, Wojtix. Oj, coś mu smutno.
Wojcik, co się stało, że masz depresję?
A chwila, jedno pytanie do pana mam.
Dobra, nie, jednak już.
Jakie?
Jak pan się znalazł w naszej piwnicy?
Właśnie.
Długa historia, może kiedyś opowiem.
To też się zastanawia, no bo budzimy oczywiście jak zawsze horror Wojtiksa, który puszcza na cały regulator.
Ja w ogóle się... Ja po prostu się obudziłem i byłem... Co się stało? Gdzie ja jestem?
Czy ty też masz amnezję?
<laughs> O, patrz, jego brat bliźniak. No.
Czy ty też masz amnezję?
Ja nie wiem.
Właściwie Wojtix ma amnezję, to...
Ale wiem, że tam jest coś Wojtik.
Czy on dosłownie zamieszkał już w naszej... Jakimś cudem?
Jakim cudem się znalazłem w piwnicy? O kurde.
Czy ty nie pamiętasz?
To poważniejszy problem.
Wojtix! Byłeś na górze i puszczałeś horrory.
To poważniejszy.
Obudziłeś mnie. Poszliśmy zjeść śniadanie, ale nie zjedliśmy. Więc poszliśmy do piwnicy. Potem ty zacząłeś coś tam pisać o tym panie. Nagle, nie wiem, ktoś cię klepnął. No i teraz nie wiesz, co się stało.
Ogarnijcie się!
Ja też nie wiem, co się dzieje.
Idziemy do Go Jumpa czy nie?
Tak, idziemy. Jeden ma amnezję, drugi nie wie, co się stało.
Idźcie, ja to sobie zostanę. Ja sobie zostanę.
Ja nigdy nie byłem.
Ja nigdzie nie byłem. On nic nie pamięta.
Jak to nigdzie nie byłeś? Ty nic nie pamiętasz.
Czekajcie. Trzeba mu zdjąć ten hełm, może będzie...
O, chodź, pokażę ci twój pokój. Chodź, Wojtix.
Ej, zdejmijcie mu łeb.
Tak.
Ten hełm, może mu się...
Ej, Wojtix, zdejmij tą czapkę, może ci się łeb przegrzał.
Zdejmijcie mu hełm. <laughs> A on się przegrzał. Przegrzał mu się mózg.
Może się przegrzałeś.
Przegrzał się.
Zdejmij hełm może. Wiesz, to złoto, tak.
Ja sobie zdejmę okulary. O.
Ostatnie co pamiętam to jak wczoraj... Co wczoraj?
Ej, ktoś dzwoni do drzwi. Ej, ktoś do ciebie dzwoni.
Co?
Dzwoni ktoś do ciebie.
Halo? Halo? Kto dzwoni?
No halo, Spider, gdzie wy jesteście? Ja jestem już prawie pod Go Jumpem.
W piwnicy. Wkładam.
To ja tu zostanę, pa chłopaki, pa.
Dobra, ale pamiętasz, że jesteś Wojtix? I pamiętasz, że z nami mieszkasz? No to w skrócie powiem ci, co było. Obudził mnie twój koszmar, który oczywiście ciągle puszczasz, za każdym razem na odcinku. Później usłyszeliśmy, że ktoś się drze z piwnicy. Poszliśmy tutaj i zastaliśmy tego pana. A ty zacząłeś mówić, że to pan Paruwa. Potem się zacząłeś smucić, no i powiedziałeś nam to. Tyle. Dobra, idziemy do Go Jumpa. Jak już... Co?
Damn, Daniel.
Miałem dziwny sen o panie... Dobrze. Okej, Wojtik, chodź, idziemy do Go Jumpa, no bo już Kalucz na nas czeka chyba. Chwilę.
Halo, Kalucz? Halo, Kalucz?
No, halo.
Gdzie ty jesteś? Bo my już idziemy do Go Jumpa.
Ja jestem pod Go Jumpem.
No dobra. Wojtix, chodź, trzeba do Go Jumpa szybko iść, bo już Kalucz jest.
Jestem już przy Go Jumpie.
Wojtix, gdzie ty jesteś? Chodź. Już przynajmniej nasz trawnik trochę normalniej wygląda, a nie, że cały jest biały.
Jestem przy Go Jumpie.
Gdzie ty jesteś, Wojtix? Mówię ci, chodźmy to...
Ja was nie widzę.
No, Wojtix, chodź, idziemy do Go Jumpa. Jest chyba za domem, nie wiem. Po co ci łóżko? Przecież już spałeś! Weź to łóżko i chodź, idziemy do Go Jumpa. Jeden ma rozdwojenie jaźni, inny ma schizofrenię, jeden ma amnezję, a ten nie pamięta, co się stało. Sąsiadki tępią pogan. On niby... Wojtix. Wojtix. Chodź, idziemy.
Dyren, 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 dyren.
No nie bij mnie, idziemy do Go Jump. No, halo, Kalucz.
Gdzie wy jesteście?
No idziemy, ale Wojtix zabrał łóżko z domu i ciągle je kładzie i chce się spać w lesie. Na łóżku.
O, ja się nie mogę.
Ja wiem, chodź do lasu na chwilę, bo kurczę, no...
Ja tu...
Nie wiem, co się dzieje z tym Wojtiksem. Kiedy... Wojtix.
Ale w jakiej części wy jesteście? Jestem pod Go Jumpem.
Czekaj, czy on jest po prostu niewyspany?
Idźcie za tymi latarniami. Idźcie za tymi latarniami.
No, jesteśmy za latarniami. A on jest chyba niewyspany. Wstawaj! Wstawaj! Zniknął.
Czemu on jest przy mnie? On używa czarnej jogi.
Nie, ej, szybko, ej, trzeba mu za... Nie wiem. Na egzorcyzmy go weźmy. On używa czarnej jogi.
Pider! Pider, jestem nad tobą.
Wojtix, chodź!
Pider, jestem nad tobą.
Co?
<laughs>
Co ty robisz? I czemu on coś pisze na tabliczkach? Dobra, zobacz, czy jest obsługa w Go Jumpie.
Chodźcie, chodźcie, a nie kurde.
A jest obsługa już?
No jest.
No okej, to czekaj, to zaraz pójdę.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja skądś pana kojarzę.
Nie.
Nie?
Dzień dobry, dzień dobry, panie
Nie.
Czekaj, gdzie jesteście?
Big.
Gdzie jesteście? No chodźcie.
Tu. On znowu sobie coś pomylił.
Ja skądś tego pana kojarzę.
No.
Nie, nie.
Dobra, dzień dobry, proszę pana. Ja pana nie kojarzę.
Dobra.
Dzień dobry.
Chcemy 3 miejsca do Go Jumpu.
Bilety, tak?
A ja wiem, ty byłeś moim kolegą z podstawówki.
Jeden, drugi, trzeci. Możliwe. Dałem tu temu panu.
Ła.
Temu tutaj.
Poproszę te bilety.
No dałem mu, temu tu.
Masz bilet i ty też masz bilet. Czekaj chwilę. Kalucz.
A gdzie są skarpetki?
Najpierw ty masz bilet. Karol, Kalucz.
Gdzie są skarpetki?
No dobra, Wojtix ma bilet, to masz teraz ty, Kalucz.
W butach skaczcie.
Wojtix, znowu ktoś używa czarnej jogi?
Tutaj kolega z nim.
Dobra.
Miałem sen o panie Big Milku. Skąd wiesz, jak się nazywa?
Dobra, sama pani Big... On to jest Wojtix. Cześć Wojtix, chodź, idziemy. To było dziwne.
Okej.
Czemu ty ciągle śpisz? <laughs> Mieliśmy normalnie iść do Go Jumpu. No a jeden kurczę znika, jest mocą czarnej jogi. Ten rzuca łóżkami i ma sny o panie Parówce i panie Big Milku. A...
To wy się bawcie. O,
Dobrze. Nie wiem, może Kalucz wróci w końcu, bo zniknął gdzieś.
tym o. Chyba moneta wywaliło, jak to mówi.
Ej. Dobrze. Nie wiem, film o panie Big Milku. O panie Big Milku?
Proszę. Tak?
Ale o panie Big Milku, naprawdę. Au.
No, ja jestem pan Big Milk. Nazywam się pan Big Milk.
Dobra. Pan Big Milk.
Mhm, Big Milk.
Au, znowu spadłem. Okej.
To jest bardzo niestała konstrukcja. Szlam.
Dobra.
Szlam, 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 szlam.
Drodzy widzowie, bo...
On używa czarnej jogi!
Co?
Damn, Daniel.
Co ty robisz? Wstawaj! Oni cię zamkną za to! Już nawet to, że jesteś policjantem, cię nie uratuje!
Czarna joga! Ale jak on policjantem jest?
No ale to już nawet to go nie uratuje!
Podobno.
Jak lata na czarnej jodze.
Czarna joga! Co on robi?
Kurczę, to z czarnej jogi.
Ale nie, co on robi w tym koszu?
Nie wiem, co ty robisz? Śpisz?
Wyłaź stamtąd! On używa czarnej jogi, jest niezniszczalny.
Dobra, drodzy widzowie, jeśli chcecie, aby Wojtix poszedł na jakieś, nie wiem, egzorcyzmy, no to dobijcie ileś tam łapek, abyśmy mogli go wysłać.
O, można go bić!
Wojtix, co ty robisz?
Koniec czarnej magii!
Potrzebujesz egzorcysty?
Łapać go! Siekierą go pan!
Co? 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 Czy, co?
A, no dobra, już grzeczny.
Co? Uwaga! Czy ty właśnie zabiłeś człowieka? Jesteś pewien? Bo... Co? Co się tu stało?
Co ja tu robię? Byłem w szpitalu, co ja tu...
Bo jakby...
Czarna magia! Nie, zwalniam się!
Wojtek, zostaw go!
Wojtix, co się stało z Kaluczem? Bo jakby nie ma go. Znikł.
Mówiłem, nata mu wywaliło. Czyli inaczej zachorował.
No więc wiecie, drodzy widzowie, jeśli chcecie, aby coś się zmieniło w końcu, to piszcie w komentarzach co. Jeśli chcecie wystąpić, no to też piszcie w komentarzach.
Ja się zwalniam. Miłej zabawy. Panowie teraz to mają.
Co?
Proszę, cała kaza ze zysku. Proszę.
Właśnie.
Uciekam stąd. Uciekam.
Co?
Uciekam.
Co?
Uciekam. Uciekam.
To było <laughs> dziwne.
Wszystko budowałeś?
No ale mamy pieniądze! Uhu! Znowu słyszę jakąś schizofrenię. Czy ja też mam schizofrenię i słyszę głosy? Wojtix.